Dzień dobry, witam na kanale GipsKarton i tak dalej. Szybki rzut okiem na wymianę ostrza w szpachli Kubala. Ten proces jest niezależny od wielkości narzędzia. Od obracając narzędzie od tej części na tą część roboczą, tutaj od w tylnej części uchwytu znajduje się listwa dociskowa. To jest taka listwa typu klik. On się odchyla do końca i w tej pozycji otwartej wystarczy delikatnie unieść ostrze ku górze i można je wysunąć. Dlaczego? Dlatego, że tutaj w samym ostrzu, w samym tym nożu wymiennym są dwa takie noski na jednym i na drugim boku, w końcu, a z kolei w uchwycie jest tutaj takie przetłoczenie wpust, wpust na całej długości, o który właśnie zaczepiają się te oba noski. Czyli w tej pozycji po wsunięciu ostrza jest ono, można powiedzieć, unieruchomione, czyli zabezpieczone przed wysunięciem się z uchwytu. Aby tego, aby już w pełni e, zabezpieczyć, no to wystarczy tą listwę ponownie zapiąć. To jest listwa typu, typu klik, ostrze już jest e, trzymane. Natomiast za wysunięcie się, ewentualne, potencjalne wysunięcie się, znaczy zabezpieczenie przed wysunięciem się na prawo, lewo ostrza odpowiadają tutaj stałe, na stałe zamocowane zaślepki, czyli jednocześnie ograniczniki zabezpieczenia właśnie przed tym wysunięciem się tego ostrza. Także proces jest bardzo prosty, szybki, niezależny od wielkości narzędzia. Czy to będzie małe narzędzie typu dwudziestka, podobnie do góry, ponownie zapięte. I czy to będzie osiemdziesiątka na przykład, przykładowo tutaj podobnie odpinam do całej długości. Oczywiście no, dłuższe narzędzie to tam jakieś tam komplikacje mogą się e, pojawiać. Ostrze jest wyjęte, wsunięte i zapięte, gotowe do, e, gotowe do pracy. Także tak wygląda ten temat. Drugą rzeczą e, to jest adapter do kija. Sam montaż to jest w zasadzie, e, nie wymaga tutaj zaangażowania obu rąk. Tą, tą czynność można wykonać jedną ręką, czyli zapiąć adapter, jak i odpiąć adapter i go zdemontować. To jest czynność no, banalnie, e, banalnie prosta. Także to by było tyle na temat tych dwóch, czyli wymiany ostrza, no i dodatkowo jeszcze adaptera. Także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.